Akademia Świętokrzyska, filia w Piotrkowie Trybunalskim ma już dwadzieścia pięć lat. Jest to państwowa uczelnia wyższa regionu piotrkowskiego i ziemi łódzkiej. Z oferty edukacyjnej szkoły korzysta głównie młodzież z powiatu piotrkowskiego i okolicznych regionów. Coraz częściej rozpoczynają tu studia absolwenci szkół średnich z odległych krańców Polski. Na bazie dydaktycznej i socjalnej oddziału Instytutu Kształcenia Nauczycieli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym został utworzony Wydział Zamiejscowy Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Kielcach z siedzibą w Piotrkowie Trybunalskim. Pierwszym kierunkiem kształcenia było wówczas nauczanie początkowe. Na pierwszy rok powołanego kierunku studiów przyjęto siedemdziesięciu kandydatów. W roku akademickim tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć Wydział uzyskał prawa do prowadzenia zaocznych pięcioletnich studiów magisterskich na kierunku pedagogika wczesnoszkolna. Wydziałem kierował wówczas doktor Lucjan Olszewski. Kolejnymi dziekanami byli doktor habilitowany Włodzimierz Goriszowski oraz doktor habilitowany Jerzy Kukulski, późniejszy pierwszy prorektor filii Wydziału Zamiejscowego Kieleckiej W S P, a następnie Akademii Świętokrzyskiej. Na mocy zarządzenia numer jeden ministra Edukacji Narodowej z dnia ósmego marca dwutysięcznego roku Wydział Zamiejscowy w Piotrkowie Trybunalskim został przekształcony w filię Wyższej Szkoły Pedagogicznej imienia Jana Kochanowskiego w Kielcach z dwuwydziałową strukturą uczelni. Natomiast ustawa z dnia siódmego czerwca dwutysięcznego roku upoważniła do nadania Wyższej Szkole Pedagogicznej w Kielcach nazwy Akademia Świętokrzyska imienia Jana Kochanowskiego w Kielcach z filią w Piotrkowie Trybunalskim. Dziś uczelnia prowadzi jednolite studia magisterskie, studia stacjonarne i niestacjonarne pierwszego stopnia, studia niestacjonarne drugiego stopnia, studia podyplomowe i kursy dokształcające. Do podstawowych zadań uczelni kierowanej przez prorektora do spraw filii, profesora zwyczajnego, doktora habilitowanego Czesława Grzelaka należą kształcenie studentów, prowadzenie badań naukowych i twórczej pracy artystycznej, przygotowanie kandydatów do samodzielnej pracy naukowej i dydaktycznej, kształcenie osób, które posiadają tytuły zawodowe i wykonują zawody praktyczne, rozwijanie i upowszechnianie kultury oraz postępu społecznego, a także współdziałanie w szerzeniu wiedzy o społeczeństwie oraz dbanie o zdrowie i rozwój fizyczny studentów.
Piotrkowska filia Akademii Świętokrzyskiej składa się z dwóch wydziałów. Wydziału Nauk Społecznych pod kierunkiem dziekana profesor doktor habilitowanej Wacławy Starzyńskiej oraz Wydziału Filologiczno-Historycznego z dziekanem profesor doktor habilitowaną Anną Grochulską na czele. Uczelnia prowadzi zajęcia w bazie dydaktycznej składającej się z trzech obiektów: budynków dydaktycznych numer jeden i dwa przy ulicy Słowackiego oraz budynku dydaktycznego numer trzy przy ulicy Kasztanowej. Do dyspozycji studentów jest bogata w woluminy biblioteka. Na koniec roku dwa tysiące piątego księgozbiór liczył dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset woluminów. Do najcenniejszych książek w zbiorach Biblioteki Filii zaliczyć należy Leges Statuta Constitutiones Regni Poloniae z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku. Biblioteka pracuje w zintegrowanym systemie biblioteczno-informacyjnym SOWA. Gdy mowa o książkach, wspomnieć trzeba o naukowym wydawnictwie piotrkowskim działającym przy uczelni. Jego działalność ukierunkowana jest na publikowanie monografii, prac doktorskich i habilitacyjnych oraz wydawnictw periodycznych. W ten sposób efekty pracy naukowej studentów i kadry naukowej zostają utrwalone i rozpowszechnione. W ramach Wydziału Nauk Społecznych studenci mają do wyboru trzy kierunki studiów: pedagogika, ekonomia i socjologia. Instytut Socjologii kształci studentów w trybie trzyletnich stacjonarnych i niestacjonarnych studiów pierwszego stopnia. Socjolodzy i filozofowie prowadzą badania teoretyczne, metodologiczne i empiryczne z wielu dziedzin filozofii socjologii dotyczących problematyki transformacji systemu politycznego, społecznego i gospodarczego w Polsce, ze szczególnym uwzględnieniem problematyki z zakresu socjologii organizacji i socjologii społeczności lokalnych. Instytut Ekonomii zatrudnia w pełnym wymiarze czasu pracy siedmiu pracowników z tytułem profesora i stopniem doktora habilitowanego, pięciu starszych wykładowców, dziesięciu adiunktów ze stopniem doktora i jednego asystenta. Wyniki badań naukowych prowadzonych w Instytucie Ekonomii przyczyniają się do pogłębienia wiedzy teoretycznej i mają walor użyteczny w polityce gospodarczej. Instytut Nauk Pedagogicznych prowadzi działalność dydaktyczną i naukową przy pomocy sześćdziesięciu czterech pracowników. Efektem pracy naukowej są publikacje w wydawnictwach własnych Instytutu, takich jak Piotrkowskie Studia Pedagogiczne, Rocznik Pedagogiki i Rodziny oraz innych wydawnictwach krajowych i zagranicznych.
W ramach Wydziału Filologiczno-Historycznego studenci mają do wyboru cztery kierunki studiów: filologia polska, filologia angielska, historia i stosunki międzynarodowe. Instytut Filologii Polskiej poza kształceniem polonistów zajmuje się organizacją spotkań z wybitnymi postaciami ze świata literatury i poezji. W dwa tysiące pierwszym roku Instytut zajął wysokie miejsce w rankingu szkół wyższych ogłoszonym przez miesięcznik Perspektywy i Dziennik Rzeczpospolita. Instytut Historii to przede wszystkim działalność naukowa w zakresie badań nad dawną i bliższą naszym czasom przeszłością. Dla realizacji tego celu do uczelni zapraszani są wybitni goście. Między innymi gościem uczelni była profesor Ewa Wipszycka, były prezydent generał Wojciech Jaruzelski, a także obecny marszałek Sejmu Marek Jurek. Dydaktyka i badania naukowe to najważniejsze cele działalności Instytutu Stosunków Międzynarodowych, które są uwarunkowane skalą wyzwań związanych z transformacją polskiej polityki zagranicznej oraz zmian strukturalnych w stosunkach międzynarodowych. W ramach Wydziału Filologiczno-Historycznego działa samodzielny Zakład Filologii Angielskiej, którego najpoważniejszym osiągnięciem jest wprowadzenie i ciągłe ulepszanie nowoczesnego programu studiów umożliwiającego absolwentom podejmowanie pracy w kraju i za granicą oraz na przykład w instytucjach zajmujących się integracją z Unią Europejską. Kolejne uczelniane jednostki to Zakład Historii i Kultury Antycznej, Międzywydziałowy Zakład Informatyki, Międzywydziałowe Studium Języków Obcych oraz Międzywydziałowe Studium Wychowania Fizycznego i Sportu. A skoro już mowa o sporcie, to warto skierować uwagę na bogatą ofertę wypełniającą studentom czas wolny. Przy filii Akademii Świętokrzyskiej działa Akademicki Związek Sportowy, składający się z sekcji koszykówki, siatkówki, piłki nożnej i ręcznej, tenisa stołowego oraz aerobiku. Ostatnim i największym sukcesem uczelnianego A Z S-u jest Mistrzostwo Europy zdobyte przez reprezentację piłkarek ręcznych. Także tytuł mistrzowski mają koszykarze, którzy przed rokiem zwyciężyli w Mistrzostwach Polski Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych i Uczelni Pedagogicznych. Jeżeli nie na boisku, to może w Akademickim Teatrze Wyjście Ewakuacyjne lub w chórze. Chór akademicki został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku z inicjatywy trzech dyrygentów: Jana Dutkiewicza, Feliksa Kośnickiego i Marka Jana Kuciapińskiego. Chór może poszczycić się bogatym repertuarem. Z dużym powodzeniem wykonuje muzykę dawną, jak i współczesną, polską i obcą, świecką i religijną, utwory a cappella i z towarzyszeniem instrumentalnym.
Uczelnia dysponuje bazą kwaterunkową dla studentów. Są to domy studenta Olimp, Hades i Mikrus. Najmłodszy to Mikrus, dysponuje miejscami dla sześćdziesięciu siedmiu osób. Pokoje dwu- i trzyosobowe wyposażone są w pełny węzeł sanitarny. Studenci filii Akademii Świętokrzyskiej otrzymują pomoc finansową w formie stypendium socjalnego, stypendium za wyniki w nauce lub w sporcie, stypendium specjalnego dla osób niepełnosprawnych, stypendium mieszkaniowego tylko dla studentów dziennych, stypendium na wyżywienie oraz zapomóg. Filia Akademii Świętokrzyskiej bardzo ceni sobie intensywną i zacieśnioną współpracę regionalną z władzami samorządowymi miasta Piotrkowa Trybunalskiego, powiatu piotrkowskiego i władzami wojewódzkimi.
Takim moim marzeniem jest, aby ta uczelnia w pewnym czasie usamodzielniła się. To na pewno zwiększyłoby jeszcze bardziej prestiż, rozwiązałoby wiele problemów, jak również umocowałoby uczelnię w Piotrkowie w regionie łódzkim.
Filia ma podpisane porozumienia dwustronne z czternastoma instytucjami krajowymi, których celem jest rozwijanie szeroko rozumianej współpracy w zakresie kształcenia studentów, prowadzenia badań naukowych, wymiany doświadczeń w zakresie sporządzania i realizacji programów i planów nauczania, organizacja seminariów, sympozjów i konferencji naukowych, korzystanie z zasobów archiwalnych i bibliotecznych oraz wymiana wydawnictw własnych. Podobne cele zawarto w umowach z zagranicznymi instytucjami naukowymi, z którymi Piotrkowska Szkoła zawarła porozumienie o wymianie naukowej. W trosce o utrzymanie wysokiego poziomu kształcenia studentów oraz rozwoju naukowego kadry nauczycielskiej w filii Akademii Świętokrzyskiej założono Fundację na Rzecz Rozwoju Dydaktyki i Nauki Filii Akademii Świętokrzyskiej w Piotrkowie Trybunalskim. Fundacja wspiera studentów i zespoły badawcze oraz inicjatywy służące nauce w Polsce, a także działania na rzecz transferu osiągnięć naukowych do praktyki. Przyznawanie wszelkich subwencji, nagród oraz stypendiów będzie odbywać się zgodnie z dewizą fundacji: wspierać najlepszych, aby mogli stać się jeszcze lepsi.
Uczelni przede wszystkim można życzyć, żeby poprawił się jej stan finansów, żeby ministerstwo patrzyło bardziej życzliwym okiem na nasze potrzeby. Chcielibyśmy również w przyszłości przede wszystkim ogrodzić teren naszej uczelni, wyremontować stadion i wyremontować budynek Wydziału Filologiczno-Historycznego. Więcej nie potrzebujemy, resztę zrobimy sami. Mamy bardzo dobrą kadrę,
Zdobycie wykształcenia i umiejętności praktycznych dla każdego człowieka, a w szczególności młodego, dojrzewającego do aktywnego życia zawodowego, jest celem pierwszoplanowym, warunkującym otrzymanie dobrej pracy i gwarantującym odpowiedni standard życia. Wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, Akademia wprowadza nowe kierunki i specjalności kształcenia, zapewnia zdobywanie wiedzy u najlepszych specjalistów naukowych. Uczelnia doskonali proces dydaktyczny na poziomie europejskim, a osobom zainteresowanym nauką w trybie zaocznym lub wieczorowym proponuje przystępne czesne. Zapraszamy do nas, największej uczelni państwowej w regionie piotrkowskim.